W Sejmie pojawił się projekt ustawy przygotowany przez posłankę Karinę Bosak, pod którym podpisało się 16 posłów Konfederacji. Ten projekt ma uporządkować i ucywilizować sposób, w jaki w Polsce odbiera się dzieci. Dziś, niestety, często wygląda to dramatycznie oraz z naruszeniem godności najmłodszych, w atmosferze krzyku, stresu i łez. Dzieci przeżywają wtedy prawdziwą traumę. Dokładnie 7 miesięcy temu przygotowaliśmy reportaż o tym, czym tak naprawdę jest przymusowy odbiór dziecka, jak wygląda w praktyce i jak ogromny wpływ ma na dzieci wciągnięte w konflikt między rodzicami.
Moje cukierki Krzyśki ponownie dostępne. Sprawdź w aplikacji SFD z kodem 0 10% taniej. Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Twoje pieniądze mogą pracować na dodatkową emeryturę dzięki IKE oraz IKZE w XTB.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Projekt ustawy został przedstawiony przez posłankę Konfederacji Karinę Bosak.
Sam problem przymusowych odbiorów w Polsce co jakiś czas pojawia się w mediach i powoduje on ogromne oburzenie. Ja sama około rok temu brałam udział w ramach swojej praktyki poselskiej, w ramach interwencji poselskiej w takim właśnie przymusowym odbiorze dzieci, gdzie po przeprowadzeniu wszystkich czynności kurator nawet nie uwzględnił faktu, że poseł był obecny w trakcie czynności, do których w ogóle nie zostałam dopuszczona. To, można powiedzieć, bardzo unaoczniło mi, jak bardzo jest potrzebne rozwiązanie tego problemu transparentności, szczególnie w sytuacji, gdzie dotyczy to bezpieczeństwa i dobra najmłodszych.
Zmiany prawa naszym zdaniem są konieczne z punktu widzenia przede wszystkim pełnej realizacji zasady dobra dziecka, a także realizacji zasady transparentności postępowania. Postępowanie o przymusowym odbiorze jest postępowaniem wykonawczym, które bez wątpienia ostatecznie dotyczy sytuacji dziecka. Jest ono nadzorowane przez sąd rodzinny i tutaj zwracam uwagę na to, co powiedziała pani poseł, czyli to, że sama czynność jest dokumentowana wyłącznie przez podmiot, który przeprowadza tą czynność, czyli przez kuratora, ale tylko i wyłącznie w formie sprawozdań.
I z naszej praktyki wynika, ponieważ rodzice zgłaszali takie problemy, że sprawozdania kuratora nie odzwierciedlają tego, jak w rzeczywistości przebiegało ten proces przymusowego odbioru. W ramach tego przymusowego odbioru dochodziło do pewnych nadużyć prawnych, które nie były opisane w sprawozdaniu przez kuratora, który to kurator przeprowadzał tą czynność. Dlatego w celu ewentualnego zweryfikowania tego, w jaki sposób przebiegało ten przymusowy odbiór, ta zmiana właśnie zakłada, że czynność będzie dokumentowana w postaci nagrania zarówno obrazu, jak i głosu.
Z panią poseł byłyśmy świadkami przymusowego odbioru, który wstrząsnął tak naprawdę opinią publiczną. Widziałam, wszystkie media przekazywały sobie zdjęcia, filmy, nagrania. I tak naprawdę nikt nie wiedział, co się działo za zamkniętymi drzwiami, gdzie kuratorzy siłowo wyrywali z rąk mamy zastępczej bodajże 11-letnią dziewczynkę. Także postulujemy za tym właśnie, żeby jak najbardziej te wszystkie przymusowe odbiory były nagrywane, żeby przy takich odbiorach nie ucierpiało dobro dziecka. Wskazana jest też obecność psychologa. Także domaga się tego po prostu opinia publiczna.
Kolejna ważna zmiana to obowiązkowa obecność psychologa przy przymusowym odbiorze dziecka. Do tej pory nie zawsze tak było, a to duży problem, bo ta sytuacja zawsze budzi ogromne emocje. Dziecko, rodzice, a nawet osoby przeprowadzające procedurę są pod dużym napięciem. Dlatego psycholog jest tu absolutnie potrzebny. To ktoś neutralny, kto potrafi deeskalować emocje, uspokoić sytuację i sprawić, żeby cały proces przebiegł spokojnie i był jak najmniej obciążający dla wszystkich stron.
To była pierwsza wyprawa na grzyby Szymka. Dzień wcześniej już przyniósł koszyk z mamą z piwnicy i mieliśmy rano jechać na grzyby. Pojechaliśmy na grzyby. Zebraliśmy trochę grzybów, zjedliśmy, zrobiliśmy sobie piknik na takiej polanie w lesie i tak koło 13 postanowiliśmy wrócić.
Wracając około godziny 14:40 byliśmy tu pod blokiem, ale w pewnym momencie ja nawracam, a tu mi samochód podjeżdża jakiś cywilny z przodu, ja patrzę z tyłu drugi i wyskoczyli panowie po cywilu. Ja nie wiedziałem, co się stało, <laughs> co ja zrobiłem.
My żeśmy nawet nie wiedzieli, kim są ci mężczyźni. Dopiero później patrzymy, mają te, bo to tam nie było żadnego oznakowanego samochodu.
Za chwilę patrzę, to policjanci, bo blachy pokazują i pokazują jakiś papier przez okno.
Przez szybę jeden z nich pokazywał nam postanowienie sądu o przymusowym odebraniu i że Szymek ma zamieszkać z tatą. My żeśmy nie wychodzili z tego samochodu. Szymek krzyczał się bał, my sami żeśmy się bardzo bali.
Została zaproponowana również kwestia, która mówi o tym, że procedura przymusowego odbioru dziecka jest nadzorowana przez sąd rodzinny. Sąd Najwyższy już wcześniej wskazał, że taki sąd, kierując się dobrem dziecka, może uchylić, zmienić lub zmodyfikować postanowienie o odbiorze. Mimo to w praktyce część sądów miała co do tego wątpliwości. Teraz ta zmiana ma je ostatecznie rozwiać i jasno potwierdzić, że sąd rodzinny ma takie uprawnienia.
Pomimo tego, że orzecznictwo Sądu Najwyższego z 2021 roku wskazuje, że taka możliwość jest, w swojej praktyce spotykamy się z tym, że sądy w sposób odmiennie interpretują zastosowanie przepisów. W związku z tym ta propozycja wprost rozwiewa wątpliwości sędziów i sądów i ustawodawca wskazuje, że konkretne rozwiązanie z artykułu 577 KPC ma również zastosowanie do postanowień o przymusowym odbiorze i ta zmiana jest konieczna, ponieważ my, pani redaktor, w ramach jednej apelacji sądowej, czyli nawet nie w kontekście całej Polski, ale w jednej apelacji sądowej, na przykład łódzkiej, mamy tą rozbieżność. Sąd Okręgowy w Łodzi uważa, że nie ma możliwości zastosowania tego przepisu. Sąd Okręgowy w Płocku z kolei uważa inaczej, że może, tak? Więc to prawo jest na tyle nieprzejrzyste, że tutaj nawet sędziowie stosują je w sposób odmienny, a skoro nawet sędziowie mają pewne wątpliwości, no to co mają powiedzieć obywatele, którzy są w toku tego postępowania. Dlatego oceniamy te propozycje bardzo dobrze. Uważamy, że to jest kwestia, która no, co do zasady nie budzi jakiegoś sporu też o charakterze politycznym. Mamy nadzieję, że będzie to kwestia no, o charakterze takim ponadpartyjnym na rzecz dobra dzieci i transparentności tego procesu.
W przestrzeni publicznej i medialnej zaczął nabierać dużego znaczenia. Ja również spotkałam się z prawnikami, czy właśnie tutaj z państwem, z kanałem Zero w tym temacie, bo wiem, że też zrobiliście materiał o tych wszystkich dzieciach, które zostały w trakcie tych procedur skrzywdzone.
Także no, to wszystko są takie momenty na drodze do tego projektu, do tej ustawy, które miały duże znaczenie, za które też jestem wdzięczna i mam nadzieję, że uda się przez Sejm przeprocedować jak najszybciej tą ustawę.
Dzisiejsza konferencja w Sejmie jest niejako naturalną kontynuacją naszego spotkania, które odbyliśmy w marcu, gdzie dyskutowaliśmy ten temat, proponowaliśmy pewne propozycje rozwiązania tego zagadnienia i rzeczywiście pani poseł Karina Bosak uznała, że przez pryzmat też swojego doświadczenia jest to kwestia, którą należy uregulować i można powiedzieć, że dzisiaj mamy kontynuację tego spotkania w marcu i cieszę się, że tamto spotkanie w marcu przyniosło ten efekt. Zobaczymy, co z tym projektem wydarzy się dalej. Te postępowania są na tyle kontrowersyjne, że można powiedzieć, opinia publiczna postulowała wprowadzenie zmian, ale co istotne, również media zainteresowały się tym tematem, dlatego tutaj bardzo duże podziękowania dla pani redaktor, dla kanału Zero, dlatego że również państwo nagłośniliście ten temat, co moim zdaniem też w jakimś stopniu może się przyczynić do tego, że nie tylko pani poseł Karina Bosak, ale i również inni posłowie pochylą się nad tymi propozycjami i one są bardzo istotne z punktu widzenia zarówno dobra dzieci, jak i transparentności samego postępowania.
Złożony dzisiaj projekt w Sejmie myślę, że ma ogromne znaczenie dla wielu rodzin, a przede wszystkim dla dzieci. Zmiany, które są ujęte w tej projekcie, obejmują przede wszystkim transparentność, czyli nagrywanie, tak? Myślę, że na to czeka też cała opinia społeczna. Widzieliśmy niejednokrotnie w mediach, jak te przymusowe odbiory wyglądają. Budzi to ogromne kontrowersje, a myślę, że ustawa ta wprowadzi w końcu egzekucję, prawdziwą egzekucję, tak jak powinna wyglądać, a nie uzurpację, bo do tej pory tak to wyglądało. Słyszeliśmy za zamkniętymi drzwiami krzyki dzieci, nikt nie wiedział, co tak naprawdę się odbywało za tymi drzwiami, oprócz osób, które w tym uczestniczyły, czyli kurator, rodzic, któremu to dziecko było odbierane. Myślę, że jeżeli sądy będą miały wgląd w nagrania, po prostu inaczej podejdą, być może bardziej po ludzku do tych dzieci, zobaczą, jaka to jest dla nich krzywda wyrządzana.
Wiemy, że rozstanie, konflikt czy spór o opiekę nad dzieckiem to ogromne emocje. Ale w tym wszystkim najważniejsze jest jedno. Wasze dziecko, drodzy Państwo. Ono potrzebuje miłości, spokoju i poczucia bezpieczeństwa, niezależnie od tego, co dzieje się między wami.
Prosimy, zanim sprawy zajdą tak daleko, że konieczny będzie przymusowy odbiór dziecka, usiądźcie do rozmowy, poszukajcie wsparcia, mediatora, psychologa, kogoś, kto pomoże Wam znaleźć wspólne rozwiązanie. Dziecko nie powinno być stroną w Waszym konflikcie ani narzędziem w walce. Szanujcie jego uczucia, jego więzi i jego godność.
Moje cukierki Krzyśki ponownie dostępne. Sprawdź w aplikacji SFD z kodem 0 10% taniej. Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Twoje pieniądze mogą pracować na dodatkową emeryturę dzięki IKE oraz IKZE w XTB.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.